Wiemy, że do nowej edycji, piątej, zgłaszają się osoby, które chcą emanować pozytywną energią i rozwiązywać konflikty. A dużo się mówiło o tej czwartej edycji w porównaniu z trzecią, która była trochę spokojniejsza. Nie było tyle nerwów, intryg, awantur. Jak ocenia to lektor?
Wiesz co, ja myślę, że to jest troszeczkę tak, że nikt na to nie zwrócił uwagi, ale czwarta edycja była wyjątkowa, ponieważ po raz pierwszy w historii polskich edycji Hotelu Paradise uczestnicy, którzy przyjechali na plan zdjęciowy, przyjechali do naszego hotelu, oni już wcześniej widzieli ten hotel w telewizji. I to było po raz pierwszy na Bali, jak kręciliśmy dwie edycje. Uczestnicy drugiej edycji nie widzieli jeszcze w ogóle Hotelu Paradise. Uczestnicy trzeciej edycji na Zanzibarze widzieli Hotel Paradise, ale widzieli ten na Bali. Natomiast uczestnicy czwartej edycji widzieli wszystkie edycje Hotelu Paradise, plus widzieli właśnie tą edycję, która odbywała się na Zanzibarze. To spowodowało, że oni niestety weszli do tego hotelu troszeczkę jak gracze. Mieli już opracowane strategie, weszli na początku troszkę jak na plan zdjęciowy, a nie jak do normalnego życia i starali się bardzo mocno nie kierować emocjami, a kierować się grą i strategią. I to troszeczkę spowodowało rzeczywiście pewien taki wyższy poziom konkurencji i takiej walki. W trzeciej edycji wszyscy skupiali się bardziej na emocjach, na tym, żeby sobie wyjaśniać pewne sprawy, na to, żeby mniej grać, na tym, żeby mniej grać. Tutaj w czwartej edycji było tak, że rzeczywiście szczególnie na początku uczestnicy skupili się trochę nie na tym, na czym powinni. Potem to już troszeczkę złagodniało, natomiast no, tak, czwarta edycja była wyjątkowa pod tym względem.
Kochani, serdecznie zapraszam Was do oglądania materiałów na kanale Przeambitni. Zostawiajcie komentarze, łapki w górę i subskrybujcie kanał.